Witam z pięknego miejsca na Krecie. Elafonisi. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Cudowna woda, różowawy piaseczek przy brzegu. Pięknie. Takie namiastka Malediwów. Ale kolor wody na żywo naprawdę cudowny. Ludzi tłum. czternastego lipca, dzisiaj jest poniedziałek, ale ludzi od groma. Sezon. Pięknie to wygląda na tle tych gór. A woda bajkowa. I płytko tutaj jest. Przeważnie najgłębiej to do pasa raczej. A w większości do kolan. Ale kolorek cudowny wody. Przejdziemy się wokoło, popatrzymy, jak to wygląda. Chyba wodą będę szedł. Zastanawiam się, w którą stronę iść. Może tędy przejdziemy. Tutaj jest najwięcej tego różowego piaseczku przy brzegu, zaraz pokażę. To już się zaczyna. Kawałek dalej jest więcej. Super to wygląda. Piękny kolor. Różne odcienie ma woda, zależy w którym miejscu. I rybki pływają. Ale jaka cieplutka ta woda. Tu zaraz będzie takie miejsce, przechodziłem, gdzie dużo tego różowego piaseczku. W sumie to on nie jest różowy, tylko czerwony, ale w połączeniu z tym jasnym i z tą wodą to daje taki kolor odcień różu. O, tutaj najlepiej widać. Najwięcej się nazbierało akurat tych czerwonych kamyczków. O, teraz świetnie to widać, ten paseczek tutaj różowy.
Pięknie to wygląda. Tutaj jest jakaś skałka, ludzie zdjęcia robią. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. O, rybki są małe. Da się tu bosą nogą wejść? Chyba się da. Patrzę, żeby na nic nie nadepnąć. E, głęboko. Idziemy tędy, wejdziemy. Zdjęcia robią na tle tych skał. A, bo tam jest taki prześwit i fajnie zdjęcie wychodzi. Przejdę tędy, przejdę. Chyba nie za ciekawe podłoże tam jest, bo tak ostrożnie wchodzą. O, super widoczek. Pięknie to wygląda. Tam jakie tłumy ludzi. Parkingi zawalone prawie na maksa. Na full. Tak, zdjęcia ludzie robią tutaj. Gorący wiatr jak z suszarki tu wieje. Idziemy wokoło tego, się przejdziemy jeszcze. Wokoło tej wysepki, półwyspu. Ciekawe, jak kamera odda kolor tego wszystkiego. O. Tutaj mam wodę do kolan. Do łydki, no.
No tu chyba będzie jeszcze płycej. Tak jasno. No coraz płycej się robi. Słoneczko daje czadu, ale tak nie czuć tego tutaj. Od wody, od wody trochę chłodniej jest. Rozległy teren. Tutaj, żeby całe obejść, to troszkę czasu trzeba poświęcić. Tu następne skałki. Nie wiem, jak ta pani tam weszła, chyba buty ma, bo ostre strasznie te krawędzie tych skał. Całe takie pokryte czymś ostrym. Ale tu ciepła woda. Tam to trochę prądziku było. Z prądem płynęła ta woda, to tak wymieszana, ale tutaj stoi jak w basenie. To gorąca dosłownie. Identycznie jak powietrze, nie ma różnicy. Taka sama temperatura wody jak i powietrze chyba. No może tam jakieś dwa trzy stopnie mniej. A, tutaj już takie nieprzyjemne dno. Ach, bez butów do wody to trzeba uważać, żeby się nie uderzyć paluchem w skałę. A tam dalej chyba głębiej, już nikt nie pływa. Chociaż tam dwie osoby są. Porośnięte te kamienie są. Takim czymś nieprzyjemnym. Ale pani odważnie wlazła bez butów. Przejdę tędy, czy nie przejdę? O, głęboko. Coś tu na dnie jest. Ech. O, głęboko. <laughs> Głęboko. Do pasa. <laughs> Najgłębsze miejsce jak do tej pory. Do pasa woda. Super, jak na basenie. Ale ten piaseczek jest milutki, jak się gołą stopą na nim staje. Widok jak z pocztówki tutaj. Piękny widoczek. Coś cudownego ten widok. Te pasmo górskie tutaj się rozciąga. Ciekawe, jakiej jest wysokości. Będę musiał sprawdzić w necie. Bo dość wysokie góry. O, panu czapka uciekła. Tu nawet na plaży sprzedają jakieś przekąski. Napoje, kawę. Jest i toaleta bezpłatna. Tam nie wiem, czy widać na kamerze, ale tam autokary też stoją na górze. Pełno wycieczek poprzyjeżdżało autokarami. Nie każdy wypożycza samochód. Są takie zorganizowane wycieczki, ale to bardzo drogo kosztuje i w sumie ja wiem, nie opłaca się chyba. Chociaż jak ktoś chce raz gdzieś pojechać, pewnie ich wypuszczają na kilka godzin z tego autokaru, mówią, o której mają wrócić. Wtedy kończy się wycieczka. A samochodem jak człowiek przyjedzie, to może sobie zadecydować sam, o której wraca, a poza tym jest wiele ciekawych miejsc podczas drogi. Jak będę wracał, to sobie zatrzymam się przy takiej jaskini fajnej. Jakieś tam jeszcze miejsca. Oliwę sprzedawali, tylko trzeba wiedzieć, w którym dobrym miejscu. Jakaś Polka ma swoje stoisko po drodze. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest. Tabliczka była, że pani jest z Polski. Tutaj się przeprowadziła na Kretę i sprzedaje różności. O! Tutaj jeszcze głębiej. Najgłębsze miejsce chyba. A co ja tam będę mówił? Brzuch wielki pokazywał. O, wieje! Koszulka już mokra. Tutaj jakieś bojki są. Ciekawe, po co te bojki. Chyba najgłębsze miejsce oznaczone jest. No, bo czym bliżej byłem bojek, to tym głębiej. No tam pani stoi, to ma do biust wodę. I będziemy nagrywać biustów. A tu czerwone bojki, ciekawe. Aż podejdę, zobaczę co. Nie wiem, tak ja myślę, że to jest oznaczenie, że najgłębiej, żeby dzieciaków nie wpuszczać.
Ale się wiaterek zerwał. Tam na końcu fale są i taki mocny turkus wody. No na kamerce to pewnie nie widać, a nie mam tutaj zoomu, żeby zbliżyć. Idziemy jeszcze kawałek tam do skały, podejdziemy i nie będę zanudzał. Nikt tego nie będzie oglądał później. Sam to będę oglądał, żeby sobie powspominać. Przede wszystkim dla siebie. Ale kolor wody. Super. Nie, tu przy bojkach jest oznaczony kamień. Duży, duży głaz. Ale to przecież widać, jak się idzie, to widać. No ale może ktoś zapatrzony w kamerę, w aparat nie zauważy. I może palucha złamać. Fajnie poleżeć tak w wodzie można, jak pan tutaj, o. Super. W koszulce jestem, bo ramiona trochę pieką, a słońce daje czadu nieźle. No na Krecie czternaście godzin dziennie słońce świeci. Pan na supie płynie. Fajnie. Nigdy nie płynąłem na tym. Że trudno równowagę utrzymać. O, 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 głębiej tutaj jest. Troszkę głębiej. Tam jest druga część. Też później drugi filmik nagram, jak tam sobie łażę. I przynudzam. A co, będę miał na pamiątkę. Warto nagrać takie miejsce, bo to pięknie wygląda. O, tutaj nie jest oznaczona skała, a jest. A nie wiem czemu tam. Nie wiem, czy widać. O, właśnie palcem zahaczyłem i nie było w ogóle widać jej, ja zahaczyłem palcem. Akurat tak, że nie bolało, ale zahaczyłem. Tu chcę dojść do tych skał jeszcze. I tam sobie zakończę wideo, żeby nie przynudzać dłużej. Kamerka już chyba z szesnaście minut, a nie przegrzała się. Bo GoPro się strasznie przegrzewa. GoPro wezmę później i nagram pod wodą może. Bo taka przezroczysta woda to warto nagrać pod wodą. Jak ktoś będzie chętny, to na pewno na kanale, na kanale znajdzie taki filmik.
Ciekawe, jak będzie widać pod wodą. Na, na wiele metrów będzie na pewno widać pod wodą wszystko. O, czyściutka jest, jak łza. Jakby nie było wiatru, to jak w szklance. Woda taka kranowa czysta. Kranowa. W mieście Kranowa to jest bardzo zakamieniona. Tutaj chcę podejść jeszcze i zobaczyć, co jest za skałkami. Też nie jest głęboko, jak widać. Do pasa ludzie mają wodę, a nawet i mniej. No, każde miejsce ma inny odcień tego lazuru, tego błękitu, turkusu. Wszystkie odcienie niebieskiego. O, tam jest taka górka, tam powłazili zdjęcia sobie robić. O matko, ile tam ludzi jeszcze, to się ciągnie i ciągnie tam daleko. No to jest sam koniuszek Krety. Rany, ile ludzi tam też. Tak, tam też jest plaża. Tam jakiś domek, jakaś radiostacja. A może telefonii komórkowej, bo zasięg tutaj odbiera dobrze. Podejdziemy do skałek i kończymy. Super miejscówka, naprawdę polecam. Jak ktoś przyjedzie na Kretę, to warto się wybrać. Długo się jedzie. Droga jest super, bo na Balos, na Balos yy, nawet jak z wypożyczalni samochód się weźmie, to nie zezwalają. Podpisuje się nawet, że nie będzie człowiek jechał na, na Balos. Tak to karę się płaci. Bo tam jest szutrowa droga z dziurami. A tutaj praktycznie do końca jest asfalt. No przy parkingu jedynie jest droga piaszczysta.
Tutaj śmiało można dojechać. Tylko wolno się jedzie. Takie są drogi zawijasy w tych górach. Nieraz do trzydziestu nawet trzeba zwolnić i żółwim tempem się jedzie. Dobra, no co, nie przynudzam. Spójrzcie jeszcze sobie tutaj z tej strony. Kończymy. Pozdrawiam wszystkich. Dajcie łapeczkę w górę, jak ktoś tam dotrwał do końca. Pewnie mało kto, bo przynudzam. Cześć.